Prequel do filmu sprzed trzydziestu siedmiu lat. Czy to mogło się udać?
Dzisiaj porozmawiamy o serialu Netflixa, czyli Ciemnym Krysztale, Czasie Buntu. Cześć, witamy was bardzo serdecznie. Tutaj Kamil, czyli dwóch chłopaków z be my hero kropka p l i dzisiaj mamy dla was serial fantasy, ale nie byle jaki serial fantasy, bo który bazuje na kukiełkach.
I Rafał?
Mowa o prequelu, o serii prequelowej do fantastycznego filmu, dosłownie i w przenośni <laughs> fantastycznego filmu Dark Crystal, Ciemny Kryształ z osiemdziesiątego dziewiątego roku.
osiemdziesiątego drugiego.
osiemdziesiątego drugiego, tak.
Film twórcy Muppetów Jima Hensona i również Frank Oz był zaangażowany w ten film, czyli no, legendy, tak, czyli głos Jody, no czyli legendy, tak można powiedzieć, tych filmów takich właśnie kukiełkowo-muppetowych.
Yoda.
I tutaj no, wielka na pewno odpowiedzialność na twórcach stała, bo jest to film, oryginalny film jest kultowy w, wśród fanów, bardzo, bardzo lubiana pozycja, właśnie wyróżniająca się tym, że nie mamy tutaj postaci ludzkich w tym filmie i całość jest oparta tylko i wyłącznie na kukiełkach.
Zupełnie.
To raz, że tylko na kukiełkach, a dwa, te kukiełki nawet nie są postaciami ludzkimi, tylko mamy różnego rodzaju stwory zamieszkujące tą planetę czy ten kontynent, w którym dzieje się akcja.
No właśnie, bo to jest specyficzny świat, w którym, tak jak wspomniałeś, nie ma ludzi, ale to też jest kontynent, jak we wszystkich tego typu historiach, który jest de facto żywy. Thra to miejsce tętniące życiem, miejsce dające życie wielu klanom tej głównej rasy, o której będziemy mówić, rasom innym, które żyją wokół nich i jakby tu wszystko, krąg, krąg życia, mamy krąg życia i wszystkie te rasy są bardzo oddane chronieniu tego, aby ten świat przetrwał i cały czas był żywy i obrodził.
Mhm.
No i właśnie, bo tu zaczyna się ta y, główna fabuła, bo ten świat Thra zaczyna umierać i nikt nie wie dlaczego.
Tak, tak jak wspomniałeś, właśnie mamy y, kontynent czy planetę, y, która się nazywa Thra. Thra jest, i to jest bardzo, bardzo nabudowywane już w oryginalnym filmie, ale też również w tym serialu, że Thra jest życiem i Thra, y, jeżeli jakieś stworzenie umiera, wraca do Thra i żyje w Thra i to jest tak bardzo mitologicznie y, wyjaśnione tutaj i wszystko jakby się kręci wokół tego, jest to tak bardzo nabudowywane.
No i
Ale jest też jeszcze jeden szczegół, bo oczywiście Thra jest tą ziemią, która daje życie, ale tym wszystkim, całą Thra rządzi jeden przedmiot, jeden artefakt, którym jest właśnie kryształ.
kryształ, y, Crystal of Truth.
Tak, kryształ prawdy, który em, w, został oddany we władanie pewnej grupie, e, rasie Skeksis, którzy to sobie mieszkają w swoim zamku, który nazywa się, znaczy nazywa się Zamkiem Kryształu dokładnie, które sobie zarządzają tym i zarządzają sobie wszystkimi swoimi tak właściwie podwładnymi, swoimi właśnie.
Rasie chyba można powiedzieć. Też kryształowy zamek czy jakoś. To może teraz, to może właśnie przejdźmy do tej rasy, bo mamy tych Skeksisów, które, którzy są przez pozostałe rasy uznawane jako jakaś forma bóstw. To są takie mm, zmutowane sępy trochę, y, które są y, jednym z najbardziej obleśnych elementów w ogóle popkultury, jakie widziałem w, ostatnich, w ostatnim czasie.
Trochę tak.
Y, są naprawdę paskudne te sceny z nimi, szczególnie jak są sceny uczty.
Ucztują niewiarygodnie.
Y, o, ma...
Potrafią się bawić.
Ale mamy na przeciwległej stronie mamy rasę, która się nazywa, rasę mystików, którzy są takimi e, mędrcami trochę, e, trochę takimi, e, przy, śmialiśmy się, że przypominają trochę tego psa z niekończącej się opowieści w, w swoim wyglądzie, który, z którym jest związany pewien twist odnośnie e, i serialu, i filmu, ale...
No on się wyjaśnia już w, na, na, wyjaśnia się na końcu filmu, aczkolwiek nikt jakby nie ukrywa tego długo w serialu, no bo wychodzi z założenia, że jeśli oglądasz serial, to prawdopodobnie znasz film, więc jakby przygotujcie się na to, że bardzo szybko serial, jeśli dopiero po obejrzeniu serialu chcecie obejrzeć film, zepsuje wam ogromny twist fabularny na końcu filmu. No ale tak to jest, kiedy robi się serial, który jest prequelem.
Mhm. No, do filmu, który ma prawie czterdzieści lat.
No właśnie.
Co do ras, mamy jeszcze rasę podlingów, którzy są y, taką rasą, która jest chyba najniżej traktowana w tym całym uniwersum.
Tak, bardzo jako niewolnicy i służący
Takie, y, tak, którzy generalnie nie mówią za wiele, są takimi śmiesznymi mapetami małymi. Y, no i ta najważniejsza rasa, Gelflingowie, których można przyrównać do takich skrzatów, elfów
elfów. Bardziej do elfów, bo raz, że one, one są podzielone na klany, każdy klan e, gelflingów wygląda troszeczkę inaczej, cechuje się innymi umiejętnościami, jedni są paladynami, drudzy żyją pod ziemią i potrafią e, zarządzać sobie jakimiś tymi ziołami, jeszcze inni są gelflingami morskimi, jeszcze inni żyją na pustyni, więc jakby tutaj widzimy, że jest mocne rozwarstwienie i jakby są, każda rasa jest Rasistami.
pustyni.
Jedna, każda, tak, każdy klan, że, że to jest jedna rasa, są, jest siedem klanów i każdy klan nie lubi pozostałych.
Względem siebie.
To jest bardzo, bardzo ciekawe.
No i jakby mamy tych Skeksisów, którzy sobie wymyślają w pewnym momencie, że w sumie spoko opcją byłoby wysysanie esencji z pozostałych istot żyjących na Thra, bo chcą żyć wiecznie.
Bo chcą żyć wiecznie.
No i mają, mamy sobie naukowca, który tworzy jakby maszynę do tego. No i tutaj zaczyna się tak naprawdę nasza fabuła, bo ta jakby wyssanie tego pierwszego Gelflinga, tej pierwszej pani Gelfling jest przyczyną tak naprawdę taką, takim, taką malutką kosteczką domina, która powoduje wszystkie dalsze wydarzenia, które się dzieją w tym serialu.
Tak, no bo właśnie, bo aby wyssać esencję z stworzenia, trzeba użyć w tym celu kryształu. A wyssa- użycie kryształu i jego skorumpowanie powoduje, że rozpoczyna się umieranie Thra, umieranie, plan, umieranie tej ziemi, które jest nazwane w tym, w tej serii Darkening, czyli zaciemnienie. No i to się, to powoduje, że świat umiera, że istoty zaczynają być bardzo agresywne. To wszystko okazuje się, jakby, właśnie, teraz są, są, musimy powiedzieć o postaciach, bo w tym filmie są trzy główne wątki.
A właściwie cztery bym powiedział nawet.
Właściwie cztery, tak, które przez długi czas się ze sobą nie łączą. One się przeplatają na jakiś moment, ale później się znowu rozchodzą. I musimy sobie po kolei powiedzieć, bo mamy bohaterów. Mamy Riana, który jest y, Gelflingiem stacjonującym w zamku Skeksisów, bo jest paladynem ich broni.
On pochodzi z, pochodzi z tej rasy właśnie paladynów.
Tak. E, mamy też Dit, która jest grotanką, Gelflingiem, który żyje pod ziemią i jako pierwsza orientuje się, że coś jest nie tak z przyrodą. Ona pierwsza odkrywa to zaciemnienie. Jest sobie Brea, która jest księżniczką, waprańską księżniczką, księżniczką z kolejnego klanu, która jest bardzo mądra, która też zaczyna podejrzewać, że te Skeksisy to nie są tak do końca tacy dobrzy, dobrze rządzący nami pa- panowie.
Coś jest nie tak. Mhm. Ona ma jeszcze dwie siostry i to jest w ogóle ten trzeci wątek. A czwartym wątkiem jest wątek matki Ogry, o której jeszcze nie wspomnieliśmy, a która jest też bardzo ważnym elementem tego świata. Mianowicie przed Skeksisami ona zarządzała kryształem, ona była jego opiekunką, ona się nim zajmowała i jakby ona była z nim połączona i ona jakby... Bardzo często w tym serialu przejawia się właśnie takie powiedzenie, że Thra to jest właśnie matka Ogra. Ona jest jakby mm, najbardziej połączona z tą planetą i ona y, Nie było jej bardzo długo, bo była, odbywała podróż gwiezdną, no i właśnie teraz wraca i ona odkrywa, że to też odkrywa to, że ci Skeksisowie, którym powierzyła jakby pieczę nad tym kryształem, wykorzystują ją do swoich nie do końca dobrych celów, a właściwie w ogóle niedobrych.
Mhm. No właśnie. I bo podtytuł tej serii to Czas buntu, Age of Resistance, tylko że ten, ta rebelia tak naprawdę rozpoczyna się w dziewiątym odcinku? Bardzo długo czekamy na to, aż coś się faktycznie wydarzy. No i okej. Dla nowych widzów jest to bardzo dobre wprowadzenie do świata. Pokazuje się nam naprawdę wszystkie, właściwie wszystkie klany Skeksisów, mistyków, ale to troszeczkę bardzo wolno się dzieje.
Mhm. Właśnie. Właśnie wydaje mi się, że ten sezon pierwszy poświęcili na, na budowanie tego świata, bo tak naprawdę mieliśmy około dwugodzinny film, w którym tak naprawdę nie było za dużo nam przedstawione.
Mhm.
Tam mieliśmy jeden wątek jednego bohatera, który musiał zrobić jedną rzecz, wykonał ją i na piątkę z plusem i było spoko.
I okejka.
Tutaj mamy dopiero jakby nabudowywanie tego świata, bo tam gdzieś między... W międzyczasie się pojawił jakiś komiks chyba, czy coś o, o tym świecie, ale to było takie bardzo, wiesz, niszowe, nikt tego nie znał.
Mhm.
Tak naprawdę nikt nic nie wie o tym świecie, więc wydaje mi się, że no musieli nabudować ten świat. Fakt faktem, że zrobili to trochę dłużej <laughs> niż chyba powinni, bo faktycznie ja te pierwsze trzy cztery odcinki to szczerze mówiąc tak trochę przysypiałem oglądając, bo to naprawdę było bardzo wolno. No, także wydaje mi się, że to, że to yy, faktycznie zdecydow- zdecydowanie ta nabudowa za długo. Ona była potrzebna, ale faktycznie trochę tutaj przegięli z tym.
I właśnie, powiedzmy sobie jeszcze teraz szybko o elementach, które pojawiają się w serialu, a były też obecne w filmie. No to są, są to dwie, dwie postacie na pewno. Matka Ogra, o której już wspomnieliśmy, która e, jest po prostu bardzo na, już w filmie zdesperowana, zniszczona próbą walki o uratowanie Thra, bo jej to nie wychodzi.
Mhm.
No i pojawia się, właściwie większość Skeksisów pojawia się i w filmie, i w serialu, aczkolwiek jednym z tych najistotniejszych Skeksisów jest Chamberlain, Szambelan, któremu głos, głos użycza Simon Pegg w serialu. Bo on jest takim od razu rzucającym się w oczy Skeksisem, takim, tak, ma bardzo charakterystyczny głos, też oczywiście cały czas spiskuje, no bo wiadomo, ske, skeksi, skeksisi, <laughs> Skeksis są tak naprawdę teoretycznie nieśmiertelni.
Najbardziej charakterystycznym.
Oni się starzeją, powoli rozkładają, to jest bardzo istotne w kontekście tego, jak się zachowują, ale nie umierają. Tutaj w, w tym świecie czas dzieli się na triny i mówi się, że, skeks, że w tym momencie rozpoczęcia serialu Skeksis są już na thra, przez tysiąc trinów, a między serialem a filmem mija kolejne tysiąc trinów, więc są naprawdę długo, długowieczni.
Bardzo długowieczni.
Ale, bo mówimy tak bardzo, bardzo ciepło o tym, o tej serii, bo takiego serialu fantasy no chyba nie było.
W ogóle dawno nie było czegokolwiek w tym stylu, bo Gra o Tron to jednak trochę inne klimaty, a tak naprawdę nie kojarzę takiego bardzo dobrego fantasy tak naprawdę chyba od Władcy Pierścieni, takiego, który by miał faktycznie inne rasy, yy, taki ten wątek przygodowy, podróżniczy, jakiejś misji, yy, także naprawdę ciepło się wypowiadamy, bo no nie wiem jak ty, ale ja trochę, mi trochę brakowało czegoś takiego.
Mhm. Oj, zdecydowanie należy też pamiętać, że to jest bardzo e, seria bardzo mocno osadzona w klimacie tych lat osiemdziesiątych, z których wywodzi się przecież film oryginalny.
Mhm.
Bo ty na początku wspomniałeś o Jimie Hensonie i o Muppetach, ale, ale mi o, o wiele mocniej e, Ciemny Kryształ kojarzy się z Fragglesami. Jim Henson też jest twórcą Fragglesów. To nie są wymuskane, puchate pacynki, to są te dziwnie wyglądające zwie- zwierzęta powykręcane z wielkimi nosami, żyjące po kanałach i po pniach drzew.
Powykręcane.
Tu się raczej bardzo mocno to kojarzy z Fragglesami.
Tak, to tutaj się zgodzę, faktycznie. Aczkolwiek klimatem też mi bardzo przypominał świat z niekończącej się opowieści.
Na pewno, tak, owszem. E, no i
To właśnie też taki, ta typowa fantastyka lat osiemdziesiątych.
tak, tak, zdecydowanie. Dlatego wszystkim, którzy wychowali się na tego typu filmach, polecamy. No, my zahaczyliśmy swoje wychowanie, swoją edukację telewizyjno-filmową o ten okres, mimo że wychowaliśmy się w latach dziewięćdziesiątych.
Na koniec jeden minus może, bo ten serial jest w bardzo dużej większości robiony poklat- przez mapety, nie poklatkowo, tylko ma- mapetami.
No właśnie.
Ale ze względu na to, że no jest to serial, to miał troszkę pewnie mniejszy budżet, no i musieli się...
Trwa dłużej
W... Trwa dłużej, to, to dwa. No i musieli się wspo- wspomóc.
efektami cyfrowymi. No i niestety...
No i tutaj powinniśmy za- za- puścić zasłonę milczenia po prostu na to.
Tak, bo my to wybaczamy, bo my rozumiemy, skąd to się wzięło. Chociaż pierwotnie na Comic Conie dwa tysiące osiemnastym producenci mówili, że nie będą korzystać z efektów cyfrowych, nie będzie C G I, wszystko będzie kukiełkowe, będą tylko ukrywać statystów, czyli tych kukiełko-, kukiełkowców będą ukrywać cyfrowo, ale to nieprawda.
Mhm.
W tym w serialu jest mnóstwo elementów C G I, część z nich zupełnie niepotrzebna, tak jak na przykład nasz kamienny lore, który w większej części swojego występu był animowany cyfrowo, a wcale nie musiał być.
Mhm.
Więc jakby to też łączenie tych kukiełek, żywych kukiełek z tymi efektami cyfrowymi, no nie łą-, no to się nie łączy, nie łączy się ze sobą.
Nie do, koń- nie do końca to grało. No tu musiałby na- tu musiał być naprawdę Musiałby być naprawdę duży budżet, żeby to nie bolało w oczy.
Oczy bolą bardzo. Mhm.
No niestety nie, nie jest to budżet serialowy. No ale
Bo też pamiętajmy, że nie, nie, nie chodzi tylko o budżet, ale też o czas takiej produkcji.
yy, produkcji takiej produkcji.
Dziesięciogodzinny, ta <laughs> produkcja takiej produkcji, no dziesięciogodzinny, bo dziesięć odcinków, każdy ma z nich właściwie godzinę.
<laughs>
Niektóre są trochę krótsze, niektóre trochę dłuższe, czyli mamy dziesięć godzin w porównaniu, w zestawieniu z filmem, który miał dwie godziny. Więc widzimy pięć razy dłuższą produkcję, więc czas trwania też by był pięć razy dłuższy.
Także no niestety to jest jeden minus tak naprawdę, który znajduję w tej... Poza tym, że fabuła jest taka mm, trochę bardzo przewidywalna, no ale to, to też jest do wybaczenia.
Mm.
Ale te, te efekty naprawdę trochę bolały, ale no jednak rozumiemy, dlaczego tak jest, dlatego też no nie możemy mieć pretensji aż takich dużych do twórców.
Tak. Reasumując, podsumowując, Rafale, czy polecasz Ciemny Kryształ, Czas buntu?
Polecam dla wszystkich wygłodniałych fanów fantastyki, którzy właśnie są sierotami po Władcy Pierścieni czy po wszystkich tych fantastycznych fantastykach z lat osiemdziesiątych. A dla osób niezaznajomionych z tą tematyką to jest na pewno bardzo fajny film, serial przygodowy.
Zdecydowanie. Ja też polecam, bo te kukiełki, te, ta scenografia, te kostiumy Skeksisów, mistyków, to jest coś pięknego, więc to same walory artystyczne tej serii y, robią spore wrażenie. Także my polecamy. Y, no i dziękujemy wam za ten odcinek.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i komentarz, jeżeli widzieliście lub jeżeli nie widzieliście, a chcecie
Dowiedzieć się czegoś więcej.
na przykład.
Powiemy wam. Pamiętajcie też, żeby wskakiwać na nasze socjale. Czekamy na was na Facebooku, Twitterze, Instagramie. No i, i widzimy się i słyszymy następnym razem.
<laughs> Cześć.
Cześć.